Witajcie widzowie w kolejnym filmie na kanale i witam was po krótkiej przerwie. No co tu dużo mówić, egzaminy i kolokwia na studiach, no więc ostatnio czasu trochę mało, a już gdzieś tam powolutku mogę sobie spokojnie wracać do YouTube'owego działania. I przechodząc do rzeczy, dziesiątego stycznia odbył się live wydawnictwa Oresiejuk i wydawnictwa Egmont, na którym zostały ogłoszone plany wydawnicze książek i komiksów gwiezdnowojennych na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. I tak jak robiłem to rok temu, podam wam wszystkie tytuły, które padły i coś niecoś wam o nich opowiem. Także bez zbędnego przedłużania, przejdźmy do rzeczy. I zaczniemy sobie od książek i pierwszy tytuł mamy już w styczniu i też przez to, że nagrałem ten film dość późno, to miał on już swoją premierę. Konkretnie chodzi o książkę High Republic Path of Vengeance. Nie jest ona jakąś wielką niespodzianką, ponieważ już rok temu było zapowiedziane, że ta książka faktycznie będzie miała swoją premierę. I ta książka jest o tyle istotna, że z nią kończy się druga faza High Republic i kolejne tytuły, o których powiem też później, będą już się rozgrywały w ramach fazy trzeciej. Kolejną książkę mamy w marcu i jest to książka pod tytułem Inquisitor Rise of the Red Blade. Będzie to historia niejakiej Iskat Akaris, inaczej trzynastej siostry, i jest to jej historia od Padawana do Inkwizytorki. Ma to być po prostu taki one-shot, czyli jedna historia i bez żadnych kolejnych kontynuacji. Myślę, że tutaj będzie fajnie. Historia o jakiejś inkwizytorce, jak najbardziej, czemu nie? Później mamy kwiecień i tutaj dwie pozycje. Pierwsza to książka Rebel Rising, ma ona opowiadać historię Jyn Erso od momentu, gdy straciła rodziców, przez bycie członkinią grupy Sawa Gerrery, aż do wydarzeń z Łota jeden. Czyli ogólnie rzecz biorąc będziemy mieli kolejny prequel Łota jeden, no i fajnie, bo to w kwietniu, to też przy okazji drugi sezon Andora, więc myślę, że poza serialem, no to fajnie będzie taką książkę poczytać. No i też jeśli chodzi o ten okres życia Jyn przed właśnie rebelią, no to w sumie nie za wiele o nim wiemy, więc pogłębić go jak najbardziej można. A druga pozycja to nowe wydanie Encyklopedii Postaci i ma być ono bardziej pokaźnych rozmiarów niż poprzednie. Nie wiem, jak to dokładnie wygląda z poprzednim, więc wam nie powiem. Wiem tylko tyle, że w tym wydaniu będzie o wiele więcej postaci. I na tym się moja wiedza kończy, także przejdźmy dalej. I przechodzimy do maja i tu już na grubo wchodzimy w High Republic, gdyż dostajemy książkę The Eye of Darkness i będzie to pierwsza książka z fazy trzeciej. Ma być ona skierowana do dorosłego odbiorcy, no i ma też nastąpić powrót do znanych postaci z fazy pierwszej, gdyż faza druga jest prequelem do pierwszej, a trzecia no to już kontynuacja pierwszej. I po krótkiej przerwie, ponieważ w czerwcu i lipcu nic nie będzie, w sierpniu z High Republic polecimy dalej za sprawą książki Escape from Valo. Tu akurat będzie książka dla młodszego odbiorcy, gdyż grupa wiekowa to ma być osiem plus. I ogólnie jeżeli chodzi o High Republic, to wydawnictwo powiedziało, że w tym roku będzie go mniej, gdyż spadła sprzedaż, ale mają nadzieję, że to się odwróci, jak tylko wrócą do znanych bohaterów za sprawą fazy trzeciej. Więc jeśli tak będzie, to w przyszłym roku możemy się spodziewać bardzo dużej ilości tytułów z tego projektu. Następnie mamy wrzesień i tytuł, na który najbardziej czekam w tym roku, czyli z pewnego punktu widzenia Powrót Jedi. Szybkie przypomnienie. Z pewnego punktu widzenia to cykl zbiorów opowiadań postaci drugo- i trzecioplanowych z oryginalnej trylogii. Dwie poprzednie części, poświęcone Nowej Nadziei i Imperium kontratakuje, wyszły w ostatnich latach, I gdy rok temu wychodziła druga z nich, to wydawnictwo powiedziało, że jeśli dobrze się sprzeda, no to Powrót Jedi zostanie wydany w tym roku. No i tak faktycznie się stało, co dla mnie już było pewne rok temu, jak to usłyszałem, jak to ma wyglądać. No i ja się z tego powodu bardzo cieszę, ponieważ opowiadania zawarte w tych książkach są naprawdę mega ciekawe. Ja też raz na jakiś czas zrobię wam odcinki poświęcone tym opowiadaniom i myślę, że w Powrocie Jedi wśród kolejnych czterystu opowiadań znajdzie się kilka fajnych historii, o których będzie warto wam opowiedzieć, no i też oczywiście przeczytać. W każdym razie ja jak najbardziej polecam, żeby sobie poczytać pozostałe, no i jak we wrześniu wyjdzie kolejna, no to jak najbardziej też. I potem w październiku kolejna książka, moim zdaniem warta uwagi, czyli The Rise and Fall of the Galactic Empire. Jest to książka historyczna, napisana in universe, czyli jakby w samym świecie Gwiezdnych Wojen, przez historyka i członka ruchu oporu Bimonta Kima. Opowiada ona historię powstania, istnienia i upadku Imperium, tak od początku do końca. Czyli ogólnie rzecz biorąc, cała historia Imperium w jednym miejscu. No jak dla mnie brzmi to naprawdę fajnie, zwłaszcza że książki In Universe chyba jeszcze nie mieliśmy, tak mi się wydaje, a miałem już z takimi książkami do czynienia za sprawą Harry'ego Pottera, ponieważ kilka książek In Universe też wyszło. Takim przykładem są Baśnie Barda Beedle'a. Jest to książka, która pojawia się w Insygniach Śmierci i tam była opowieść o trzech braciach i została potem ona wydana w prawdziwym życiu, ja ją sobie przeczytałem i naprawdę polecam, bardzo fajna. I myślę, że w Gwiezdnych Wojnach taka książka In Universe też faktycznie się sprawdzi. No i jeszcze o takiej tematyce, no to już jak najbardziej. Później jeszcze w listopadzie jeszcze jedna pozycja High Republic, czyli Defy the Storm. Jeśli chodzi o grupę wiekową, to ma być to tytuł pośredni, no i dalej kontynuacja wątków z pierwszej fazy. No i na samym końcu jeszcze grudzień i książka The Living Force. Będzie opowiadać ona wydarzenia sprzed prequeli i spoko, bo ten okres jest mało eksplorowany i w tej książce mamy zobaczyć, jak cała Rada Jedi udaje się na misję. I tu też jak najbardziej spoko, bo Rada Jedi no to niektórzy niewiele robią, tam może w Wojnach Klonów pojedyncze jakieś wątki mieli, ale też tego nie za dużo było, więc jak najbardziej eksplorowanie tego spoko. Więcej materiału sprzed prequeli, więcej materiału o Radzie Jedi przyjmuję. I to są wszystkie książki, jakie wyjdą w Polsce w tym roku, więc teoretycznie moglibyśmy już tu skończyć i przejść do komiksów, ale jeszcze w tym roku nas czeka kilka niespodzianek, także pogadajmy jeszcze o nich. Po pierwsze, kilka książek zostanie dodrukowanych, a konkretne tytuły takie jak Katalizator, czyli wprowadzenie do Łotra jeden, Utracone Gwiazdy, czyli jedna z pozycji wprowadzających do epizodu siódmego, gdzie akcja zaczyna się w jedenastym roku przed bitwą o Yavin, a kończy w piątym roku po bitwie o Yavin, także mamy dość długi okres. Mamy tam dwójkę przyjaciół o imionach Thane i Sienna, gdzie oboje są początkowo w Akademii Imperialnej, ale chłopak po pewnym czasie dołączał do rebelii. No i śledzimy ich przygody, a że rozgrywają się one w dość długim okresie czasu, no to możemy sobie tak troszeczkę przypomnieć, co się w tym okresie działo. Potem książka Lordowie Sithów, jest to książka opisująca jedną z przygód Vadera i Palpatina między epizodem trzecim i czwartym. Jak najbardziej spoko, ponieważ w tym okresie działo się dużo ciekawych rzeczy, o których warto było usłyszeć, a poza tym to mało mamy takich przygód Vadera i Palpatina razem, w ogóle przygód Palpatina mamy mało, także jak najbardziej eksplorujmy to. Następnie książka Mroczny Uczeń, jest to książka, do której mam pewien sentyment, ponieważ jest to moja pierwsza książka gwiezdnowojenna, którą kupiłem i przeczytałem. W wielkim skrócie mamy tu Jedi o imieniu Quinlan Vos, który nawiązuje współpracę, a później też jeszcze coś więcej, z Asajj Ventress, no i razem próbują zamordować Dooku. Jak najbardziej świetna pozycja, Ja naprawdę nie żałuję, że to właśnie od niej zacząłem swoją przygodę z książkami. Bardzo dużo dodaje do postaci Asajj Ventress, więc jeśli ktoś jest fanem tej postaci, to się nie zawiedzie. No i myślę, że jak najbardziej warto, jak tylko będzie dodrukowana, to jeśli ktoś nie czytał, to żeby kupił i przeczytał. Następnie książka Nowy Świt, jest to pierwsze spotkanie Kanana i Hera. I ostatnia, czyli Więzy Krwi. Akcja tej książki rozgrywa się sześć lat przed epizodem siódmym, opowiada o sytuacji politycznej w galaktyce, no i jest głównie skupiona na Rei. Księżniczka musi sobie w tej sytuacji jakoś poradzić, jeszcze wisi nad nią widmo bycia córką Vadera, no ogólnie takie rzeczy się tam dzieją. No i podobno to jest też bardzo fajna pozycja, także też warto przeczytać. I to są wszystkie książki, jakie mają zostać w tym roku dodrukowane. Tak jak rok temu będzie to gdzieś w okolicy czwartego maja, czyli Dnia Gwiezdnych Wojen. Może któraś będzie w edycji limitowanej z inną okładką, ale to się jeszcze zobaczy. Nie jest to jednak jedyna niespodzianka, ponieważ jeszcze czeka nas w tym roku powrót do legend. Konkretnie za sprawą cyklu The Essential Legend Collection. W ramach tego cyklu mają pojawić się dodruki takich książek jak Darth Plagueis oraz trylogia Dartha Bane'a. I jak najbardziej uważam to za fantastyczny pomysł. Te cztery książki to są naprawdę perełki, jeżeli chodzi o legendy. No zobaczcie, Darth Plagueis to jest historia Plagueisa, mistrza Palpatina. Dowiadujemy się też tam, jak Palpatine w ogóle został jego uczniem, więc jest to bardzo ważny kawałek historii. Trylogia Dartha Bane'a, Darth Bane, czyli założyciel zasady dwóch, jak najbardziej też warto o nim poczytać. Nie wiadomo jeszcze dokładnie z jaką okładką i czy w twardej, czy w miękkiej oprawie zostaną te książki wydane, ale na pewno zostaną wydane, a jeśli te cztery tytuły dobrze się sprzedadzą, to cykl będzie się powiększał o kolejne. I dlatego ja mam nadzieję, że faktycznie to się wydarzy i kolejne tytuły z legend będą się pojawiały, bo można znaleźć tam naprawdę wiele ciekawych rzeczy, z którymi warto byłoby się zapoznać. No i jeszcze tak w ramach ciekawostki na koniec, ma też pojawić się dodruk książki dla dzieci Pięciominutowe opowieści kontratakują. Nie mam pojęcia, co to jest za książka, ale jeśli ktoś z was ma w rodzinie jakieś pociechy, no to będzie mógł im kupić. I o książkach to już teraz faktycznie jest wszystko, także teraz możemy przejść do komiksów. Zacznijmy jednak od pozycji z grudnia zeszłego roku. Mianowicie w zeszłym roku miała wyjść jakaś niespodzianka i ta niespodzianka faktycznie wyszła właśnie w grudniu, konkretnie komiks Kanan Ostatni Padawan. Opowiada on o tym, co się działo u Kanana po rozkazie sześćdziesiąt sześć, no i jak dokonała się przemiana z Caleba w Kanana. I już tak wchodząc w pełni w nowy rok, zaczynamy od kolejnego tomu kolejnej regularnej serii. Dla szybkiego przypomnienia, mamy na obecną chwilę cztery regularne serie komiksowe. Star Wars, Darth Vader, Doktor Aphra i Łowcy Nagród. I w ramach tych serii raz na jakiś czas wychodzi komiks eventowy. Komiks, w którym dzieje się jakieś większe wydarzenie, jest ono też połączone z konkretnymi tomami tych regularnych serii. W tym wypadku mówimy o czwartym i ostatnim evencie nazwanym Mroczne Droidy. W wielkim skrócie w galaktyce panuje pewna zaraza, która zaraża droidy i te zarażone droidy chcą przejąć władzę nad światem. Komiks eventowy wyszedł w listopadzie zeszłego roku, razem z nim wyszedł też tom siódmy Doktor Afry i jest to jej ostatni tom, no ale podobno Afra kiedyś tam ma wrócić w jakichś innych komiksach. Tom siódmy serii Star Wars i serii Łowcy Nagród wyszły w grudniu i w wypadku Łowców Nagród to też był już ostatni tom.
A w wypadku Vadera tom nie siódmy, lecz ósmy Mroczne Droidy, tam jest trochę inna numeracja, miał się ukazać w styczniu, no i z uwagi na to, że nagrałem ten film dość późno, no to on też już jest na rynku. Dodatkowo w lutym pojawi się jeszcze jeden komiks związany z tym eventem, czyli Mroczne Droidy Drużyna D. Jest to historia poboczna względem komiksu eventowego, no i tak, żeby nie spoilować wydarzeń z eventu, to po prostu Artus zbiera swoją ekipę droidów, bo będzie ona mu potrzebna do wykonania pewnej misji. Jeżeli chodzi o ten event, to już będą wszystkie rzeczy. Ja ogólnie też ten komiks eventowy sobie kupiłem, więc jak przeczytam, to zapewne tak jak o poprzednich eventach zrobię wam odcinek. I przechodząc już do kolejnych rzeczy, to oprócz Mrocznych Droidów Drużyny D, w lutym też zobaczymy pierwszą część komiksowej adaptacji drugiego sezonu Mando. Mando ma swoje adaptacje zarówno komiksowe, jak i mangowe, no i rok zaczniemy sobie właśnie od tej komiksowej, ale ta mangowa też się pojawi. Następnie marzec i tutaj będziemy sobie działać z High Republic. Konkretnie mamy komiks High Republic Cienie Gwiezdnego Blasku i z istotnych rzeczy to jest tam Yoda na okładce oraz będzie też manga High Republic na skraju równowagi tom trzeci. Ogólnie jeżeli chodzi o mangi, zarówno High Republic, jak i Mando, no to tutaj jest duża szansa na jakieś różne przesunięcia, jak na przykład właśnie ten tom, o którym mówię, no to on początkowo miał być w zeszłym roku w grudniu, a finalnie dostaniemy go dopiero w marcu. Jeżeli chodzi o tą mangę, to jest tak zwana manga europejska, czyli czytamy ją od lewej do prawej, w przeciwieństwie do mang japońskich, które czytamy od prawej do lewej. Następnie mamy kwiecień, a w kwietniu tytuł Star Wars Dziedzictwo Beztroskiego. Jest to zbiór historii opowiadających o statku z High Republic o nazwie właśnie Beztroski, który ogólnie mimo że jest z czasów High Republic, to nie tylko służył w tamtych czasach, ale dotarł też do czasów sequeli. Później w maju wracamy do regularnych serii, konkretnie Star Wars Tom ósmy City Skywalker i Darth Vader Tom dziewiąty Rise of the Schism Imperial. Nie podaję tytułu polskiego, ale pewnie będzie to coś w stylu Narodziny Schizmy Imperialnej. Są to przedostatnie tomy tych serii i opowiadają wydarzenia po Mrocznych Droidach. Później w czerwcu wracamy do Mando i mamy drugą część komiksowej adaptacji drugiego sezonu oraz, co ciekawe, komiks o Jodzie. I to jest ciekawe, bo wydaje mi się, że Yoda był mało eksplorowany w komiksach, a tutaj czeka nas kilka jego przygód z różnych okresów czasu, czyli z High Republic, z okresu przed Mrocznym Widmem, no i z samych prequeli. Myślę, że tu naprawdę można zobaczyć coś fajnego. W lipcu ponownie High Republic, komiks Children of the Storm oraz, tak jak już mówiłem, Mando też ma swoje adaptacje mangowe, no i właśnie w lipcu pojawi się trzeci tom mangowej adaptacji pierwszego sezonu. I tutaj akurat już faktycznie klasyczna manga japońska, no i tak jak mówiłem, przesunięcia i ten komiks też był przesunięty, bo miał być on w zeszłym roku w listopadzie, a tak to będzie dopiero w lipcu. W sierpniu komiks Han Solo Imperial Cadet, czyli po prostu pojedyncza historia o tym, co porabiał Han, będąc właśnie kadetem imperialnym. We wrześniu czwarty i zarazem ostatni tom mangowej adaptacji pierwszego sezonu Mando oraz komiks Darth Vader Black White Red. Ja już o tym komiksie coś słyszałem, nie wiem, co tam dokładnie ma być za historia, wiem tylko tyle, że ma być on właśnie w takiej stylistyce, czarny, biały, czerwony, no i wizualnie ma to faktycznie robić robotę.
Październik będzie dość obfity, ponieważ aż cztery tytuły nas czekają, mianowicie pierwszy tom mangowej adaptacji drugiego sezonu Mando, manga High Republic na skraju równowagi tom czwarty, oby faktycznie się udało i obie te mangi się wtedy pojawiły, potem komiks Darth Maul, kolejny komiks o Maulu, w zeszłym roku już mieliśmy jeden, ten ma opowiadać wydarzenia sprzed epizodu pierwszego i będą to początki Zabraka po ciemnej stronie, jak najbardziej komiks o Maulu zawsze chętnie przeczytam, w zeszłym roku pojawił się komiks Syn Dathomiry i był naprawdę fantastyczny, oraz komiks, i to ciekawe, Jango Fett Trail of Lost Hope. Szczerze mówiąc, o Jango jest mało historii, więcej zdecydowanie jest o Bobie, co chyba nie jest niczym dziwnym, ale fajnie jakby Jango jednak też dostał swoje pięć minut, no i faktycznie w październiku dostanie. Będzie to po prostu jakaś jego przygoda. A potem w listopadzie wielki moment, czyli koniec wszystkich czterech serii regularnych Marvel dwa tysiące dwudziestego, ponieważ wyjdzie Star Wars tom dziewiąty Ścieżka Światła i Darth Vader tom dziesiąty Phantoms. Powiem szczerze, no jak gdzieś tam z tymi seriami troszeczkę obcowałem, kilka numerów mam, kilka gdzieś tam ogólnie słyszałem, jakie są historie, no i było myślę to całkiem fajne, dużo fajnych rzeczy się tam zadziało, fajnie to wypełniło moment między epizodem piątym i szóstym, więc jak najbardziej serie udane. A jeżeli chodzi o przyszłość tych postaci, to za granicą w tym roku w lutym wychodzi nowa seria komiksowa o Vaderze, więc wydawnictwo będzie się przymierzać do wydania jej za rok. Jak najbardziej super. Ja jestem też ogólnie ciekaw, jak będzie z serią Battle of Jakku, która teraz sobie też wychodzi, no i opowiada ona o wydarzeniach związanych z bitwą o Jakku, czyli ostatnią bitwą Imperium. O tych wydarzeniach opowiada też trylogia książkowa Koniec i Początek, no i tam słyszałem, że komiks trochę zmienia kanon, są niezgodności względem książek, no ogólnie jakieś takie szeroko pojęte zamieszanie. Więc jestem ciekaw, czy Battle of Jakku też będzie wydawane w Polsce. Mimo wszystko ja bym to chętnie zobaczył. No i potem jeszcze w grudniu znowu High Republic, komiks The Hunted oraz manga Na skraju równowagi Przeczucie i dodatkowo jeszcze adaptacja komiksowa serialu Ahsoka. Serialu, przy którym naprawdę ja się świetnie bawiłem i kupię sobie chyba ten komiks. Chętnie zobaczę, jak to wygląda na kartach komiksów. O ile adaptacja komiksowa Mando nie jest mi potrzebna, mangowa tak, myślę sobie o niej, ponieważ jest to coś ciekawego, coś innego. O tyle no Ahsokę naprawdę na tyle lubiłem, że chyba faktycznie tą komiksową adaptację sobie kupię, żeby zobaczyć, jak to jest. No i o komiksach też już jest wszystko, zatem to już będzie na tyle w tym odcinku, także jeśli wam się spodobał, stawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, no i napiszcie w komentarzu, co myślicie, po prostu standardowo komentarze są w waszej dyspozycji, piszcie co chcecie. Klasycznie dziękuję wszystkim wspierającym za wsparcie, a jeśli z was nie dołączą do tego grona, no to zapraszam serdecznie, link macie w opisie. No i widzimy się już niedługo w kolejnych filmach, nie wiem jak to dokładnie będzie, ale mam nadzieję, że będzie to jak najszybciej. Także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, pa pa.